Myślę, że jeszcze raz, za każdym razem jak wysyłam, to ja ją wysyłam codziennie. Ja nie wiem, czy każda ma tyle tego, ale wysyłam i coś takiego, nie dostaję, a wysyłam, pragnę świąt, wysyłam. Pytał się mnie, jak otwierałam tubę, co chciałabym napisać na plakacie, że co dać narkotyki na zbiórkę?
Gustownie mi?
Teraz sobie.
Brawo, Pani Marysiu!
Dobra,
Dobra, dzięki.
Jaworzna w imieniu Stowarzyszenia Jaworzno Moje Miasto. Organizujemy dzisiaj sobótki i bardzo się cieszę, że jesteście tu Państwo z nami i proszę o zabawę. Na razie rozpoczniemy rozpaleniem ogniska, potem będzie parę słów o tradycji, a potem zespół pani Szczyrzycy zatańczy trzy tańce. Także proszę o podpalenie ogniska. Proszę Państwa, mały Miłosz próbuje rozpalić ognisko. Najmłodszy, mi się wydaje, że jeden z najmłodszych. Proszę o zdjęcia, proszę, proszę.
W Towarzystwie Harcerzy.
Tak, w Towarzystwie Harcerzy i w Towarzystwie Przewodniczącego Rady Miasta Tadeusza Kaczmarka. A gdzie brawa? A gdzie brawa? Będzie się ognisko palić, a gdzie brawa? Tyle ludzi, mało słychać. Ja was w ogóle nie słyszę. Gdzie? Nie słychać tych braw. Cicho, cicho zaczyna się palić. Pomalutku, pomalutku. Zaczyna się palić.
Nie wiem, patrz co zrobiłem.
Dzień dobry. Ponieważ dzisiaj już trzeci rok z kolei zapłoną sobótkowe ogniska na wzgórzach Jaworzna. Mimo że tradycja przywrócona została niedawno, wielu ludzi zastanawia się, dlaczego w tym terminie, dlaczego nie w wolny dzień, tylko właśnie w poniedziałek. Ponieważ jest to tradycja palenia ognisk wieczór Zielonych Świąt. Znaczenie różne było tych ognisk. Jedni widzą w tym pamiątkę zstąpienia Ducha Świętego na apostołów w postaci ognistych języków, inni zaś uważają je co najprawdopodobniejsze jako pozostałość zwyczaju pogańskiego palenia ogni na cześć bóstw wiosennych dla uproszenia urodzaju i uwolnienia od złych mocy. Podczas palenia tych ognisk była okazja do całonocnej zabawy i świętowania i ucztowania. Dlatego dzisiaj też zapraszamy do zabawy i do ucztowania.
Tutaj dalej jest mamy. No widzisz, a ty chciałeś iść na dół. Abyś nie widział takiego ogniska, no nie? Komary się spalą. Ale gorąco. Tak, a jak czekaj, Stasiu.
Ja już przygotowałem jakiś wariant awaryjny. Pani mi się tak ładnie dzisiaj ubrał.
Patrzcie się, to wam zrobię zdjęcie na Ania, to wam zrobię zdjęcie na
Ale zobacz, chciałaś na mostek. Gdzie masz na mostek?
Ja mam Stasi to? Karol, nie usmażysz się? To jest twoje.
Nie, ja mam z takimi stopkami.
Czemu?
Nie, nie te.
Adaś, weźcie się
Ty masz jeden inny, drugi inny.
Gdzie to moje są? Już idę, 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 idę.
Co Laruś? Nie wiem, nie wiem.
Nie jest opanowane.
Właśnie do tej grupy.
Będzie można nas zobaczyć. Kto chce się zapisać do zespołu, to zapraszam do naszego stołek. I tak.
To będę śpiewała, tak? Halo? Halo?